Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Dzisiaj zaprezentuję Wam grip, etui, czy też może inaczej chwyt do Nintendo Switch dwa marki PlayVital o nazwie Beyond Grip. Ostatnie dwa miesiące przebywałem poza domem, miałem zatem sporo czasu, żeby zapoznać się z zaletami i wadami Switcha dwa. Jedną z wad tego urządzenia jest z pewnością to, że jest płaski jak naleśnik i trudno było mi się do tego nieco przyzwyczaić, zwłaszcza podczas nieco dłuższych posiedzeń. Dochodziło nawet do tego, że bolała mnie ręka, z czasem było nieco lepiej, ale ogólnie z tego właśnie powodu zacząłem się rozglądać za gripem. Zamówiłem go dopiero po powrocie do domu. Szukając modelu dla siebie, bazowałem głównie na opiniach dotyczących wygody użytkowania. PlayVital w wielu zestawieniach wypadał najlepiej lub zwykle lądował w czołówce. Dodatkowo na Amazonie pojawiła się promocja i zapłaciłem za niego dziewięćdziesiąt pięć złotych i dziewiętnaście groszy. Przesyłka była w ramach abonamentu Prime, więc nie musiałem dodatkowo dopłacać. Teraz kosztuje sto dziewiętnaście złotych bez jednego grosza. W porównaniu do innych modeli wypada stosunkowo tanio, bo ceny zwykle zaczynały się w okolicy stu czterdziestu złotych. Rozważałem jeszcze Savage Raven Stand Grip, którego posiada jeden z widzów, pozdrawiam Grzegorza. Przejdźmy do rzeczy. W pudełku znajdują się części, które musimy poskładać w jedną całość. Głównym elementem konstrukcji jest etui, które bez gripów może po prostu służyć jako dodatkowa ochrona urządzenia przed uszkodzeniami. Kawałek papieru z nadrukowanymi literami, nie pytajcie mnie, co tam było. Sama obwoluta jest półprzezroczysta i do najpiękniejszych moim zdaniem nie należy, ale w tym wypadku ważniejsza od estetyki była dla mnie wygoda użytkowania. Czarne elementy są dość elastyczne, co ułatwia montaż na konsoli. Przezroczyste to dość sztywny materiał syntetyczny, nie znam jego nazwy. Jest matowy i może łapać delikatnie odciski palców i nie tylko. Zdziwiło mnie bowiem to, że po jednym wieczorze grania odcisnął się na nim fragment logotypu Switcha. Na filmie może być to jednak słabo widoczne. Próbowałem to przetrzeć suchą szmatką i dopiero po użyciu nawilżonej wszelkie plamy i odciski zniknęły. Dla mnie nie jest to jakiś game changer, ale zgłaszam, co zauważyłem. Samo etui nakłada się w miarę łatwo, chociaż nabieram dopiero wprawy. Po założeniu mamy dostęp do wszystkich portów. Bez problemu można wyciągać, wkładać karty z grami, jak na razie nie dostrzegłem żadnych problemów związanych z dostępem. Co ciekawe, moja córka zwróciła uwagę, że łatwiej jest jej wyczuć przyciski regulacji głośności. Z tego co mówiła, przez przypadek wciskała ciągle przycisk wyłączający konsolę. W zestawie znajdują się takie oto gumowe nakładki na joysticki, ale po chwili siłowania Zrezygnowałem z ich instalacji, więc pewnie wylądują prędzej czy później w koszu. Teraz najważniejsze, w pakiecie mamy dwa zestawy różnie wyprofilowanych chwytów. Który będzie wygodniejszy, zależy od indywidualnych preferencji. Ja mam swojego faworyta, ale o tym za chwilę. Ich montaż jednak, przynajmniej przy pierwszym podejściu, wydaje się być trudny. Trzeba wpasować wcięcia wewnątrz gripa do plastikowych szyn na etui. Uwaga, jeśli to robicie po raz pierwszy, uważajcie, żeby nie wyleciała wam z rąk konsola. Widziałem takie przypadki na innych filmach. Mi jeden z chwytów prawie wystrzelił w nos. Pamiętajcie, nic na siłę, po prostu trzeba odpowiednio ułożyć grip i wsunąć, natrafiając jedynie na delikatny opór. Tylko przy samej końcówce trzeba nieco mocniej docisnąć. Ściąganie jest relatywnie proste, nie wymaga dużo siły, a mimo to sam grip solidnie trzyma się i nie trzeba się martwić, że odpadnie w trakcie grania. Zresztą jak już zdecydujemy się na jeden z chwytów, to pewnie nie będziemy go ściągać, więc samemu montażowi nie trzeba poświęcać zbyt wiele uwagi. Porównajmy więc kształty tych chwytów. Jeden z nich ma dość charakterystyczne podcięcie, które służy jako podpórka dla środkowego palca. Komuś z pewnością to przypadnie do gustu, ja jednak preferuję bardziej tradycyjny kształt drugiego chwytu. Bardziej przypomina mi kontrolery Xboxa i nieco naturalniej leży mi w dłoni. Elementy oprawki w pewnych miejscach, jak widać, są ruchome, a raczej elastyczne. Wszystko to po to, żeby łatwiej było zakładać i ściągać same etui. Po założeniu Beyond Grip sprawia wrażenie, jakby był integralną częścią Switcha. Patrząc od frontu, kiedy trzymamy konsolę, można odnieść wrażenie, że z wyglądu nic się nie zmieniło, ale czuć ogromną różnicę w dłoniach. Jest po prostu o wiele wygodniej. Choć od momentu zakupu konsoli przyzwyczaiłem się do jej naleśnikowej płaskości, tak teraz nie wiem, czy będę chciał wracać do gołego Switcha, no ale zobaczymy. Po założeniu na Switcha etui nie mamy dostępu do jego nóżki. Możemy go jednak usadowić w doku. Konsola w tym wypadku nie wsuwa się tak lekko, ale nie trzeba również stosować siły, żeby zadokowała jak należy. Nie jestem na razie pewien, czy o konstrukcję doku trze samo etui, czy również ekran. W moim przypadku jest on zabezpieczony szkiełkiem, więc się nie przejmuję za bardzo. Przy okazji link do filmu z montażem szybki na moim Switchu znajdziecie w opisie filmu. Po wstawieniu do doku w takiej formie oczywiście nie odłączymy Joy-Conów, więc jeśli chcecie kontynuować granie na ekranie, a nie tylko podładować konsolę, to musicie ściągnąć etui. Zobaczymy z czasem, czy będzie mi to przeszkadzało, czy nie. To zależy wiele od tego, jak będę korzystał z konsoli. Mówiłem, że przez ostatnie dwa miesiące byłem poza domem, a mój Switch zamieszkał w tym oto pokrowcu walizeczce. W opisie znajdziecie też link do filmu, w którym pokrótce omawiam ten przedmiot. Wspomniany wcześniej Grzegorz zastanawiał się, czy w takim pokrowcu zmieści się jego Switch dwa ze stand gripem od Savage Raven. Wciąż nie wiem, czy się zmieści, ale mój odziany w Beyond Grip na pewno nie. Chwyty dodają mu jakieś dwa centymetry, a pokrowiec zmieści Switcha niemal na styk. Trzeba niestety odpiąć chwyty, schować je do kieszonki i możemy spokojnie zamknąć etui. Zmieści się tam jeszcze spokojnie zasilacz. Podsumowując, moje pierwsze wrażenia wyniesione z użytkowania Beyond Gripa od PlayVital są pozytywne. Komfort grania poprawił się znacznie przy jednoczesnym niewielkim wzroście wagi konsoli. Dodam, że całość jest całkiem przyjemna w dotyku, faktura chwytów przypomina nieco piłeczkę golfową, takie porównanie zasłyszałem i się z nim całkowicie zgadzam. Jeśli nie będę żonglował konsolą i przeskakiwał ciągle z trybu przenośnego do dokowania, to nie powinienem się często mierzyć ze ściąganiem, zakładaniem etui, co byłoby na dłuższą metę dość irytujące. Tak jak mówiłem, po sesji konsolę odzianą w etui można spokojnie zadokować i raczej nie będzie to wpływało negatywnie na jej chłodzenie, zwłaszcza jeśli w tym czasie będzie się tylko ładowała. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania, to tylko takie sprawozdanie na gorąco, może po jakimś czasie zamieszczę uzupełnienie. Dajcie też znać, jakie inne chwyty dla Switcha dwójki moglibyście polecić. To tyle na dzisiaj, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.